Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii z gry Europa Universalis cztery. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Francję, rozbiliśmy jej potęgę. W tej chwili zajmuje się nią, nią koalicja Prowansji i innych pomniejszych państw. W sumie nie pomniejszych, bo do tych pomniejszych państw trzeba by zaliczyć na przykład Austrię czy Węgry. W każdym razie zajmuje się nią koalicja e, prowansyjska, prowa-, prowansalska, prowansalska. E, Jak zwykle przy wczytywaniu gry otrzymywali, otrzymaliśmy powiadomienie o nowych rywalach. <clears throat> W tym odcinku zajmiemy się no, czymś nudnym, czyli pokonywaniem buntów, które zapewne będą starały się rozsadzić państwo od środka, ale podejrzewam, że im się to nie uda. Z tego co widzę, Commonwealth ma w tej chwili podobny problem, przy czym w ich przypadku to jest normalne w tym okresie. W siedemnastym wieku Commonwealth, który dotychczas był potęgą, zaczyna sobie radzić dość kiepsko. I tak nie jest źle w tym przypadku, bo ma pomoc Szwecji. W Wielkiej Brytanii Oliver Cromwell zasiadł na tronie. Właśnie, właściwie to nie na tronie, to jest dyktatura Cromwella. <clears throat> W każdym razie Cromwell będzie tworzy pierwszą repu-, tworzy republikę. Za, w prawdziwej historii powinien zostać pokonany przez zwolenników, yy, znaczy powinna zostać niedługo przywrócona monarchia. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. Yy, nasze kolonie i kory się tworzą, możemy stworzyć kolej-, możemy zacząć tworzyć kolejne kory. Toskania już nie jest dla nas odpowiednim rywalem, weźmiemy sobie Austrię, bo Austrię niedługo zamierzamy wypowiedzieć wojnę. Tak, jest dostępna Austria. Jakiś kraj musiał powstać. Nie, nowy, nowy władca, nowy władca Jolofu, to Jolof. To nie nowy kraj, yy, przyjął nowe decyzje. Typowe dla władcy powyżej trzech yy, punktów w jakiejś kategorii. Wyślijmy nasze armię yy, do pozostałych części naszego imperium, bo niedługo wybuchną bunty. I te bunty musimy w jakiś sposób zdławić. Francja jak sobie radzi? Francja sobie nie radzi. Przyspieszmy tempo do czterech, bo nie mamy nic ciekawego w tym momencie do roboty. Nowe odkrycia też nic yy, szczególnie interesującego. Aż dziwne, że nie chcą wybuchnąć bunty francuskie. Dobra, chcą wybuchnąć, ale nie zapowiada się to zbyt szybko.
Zabraliśmy Francuzom, może nie pół kraju, ale dużo prowincji, naprawdę to jest dużo prowincji. I Francuzi teraz sobie nie radzą. Już idzie na nich atak od Austrii, od Prowansji. Paryż jest podbijany przez Prowansję, a Prowansja obrywała w każdej praktycznie wojnie. dziesięć prestiżu, czy dwa unrestu, dziesięć prestiżu, bo w tym momencie kraj nasz jest dość rozbity. Zacznijmy sobie może tworzyć klejmy już na Austrię i na Wenecję, na Ferrarę. No i może właśnie na Wenecję, albo Dalmację. Lika jest nasza, Friulia, Istria albo Wenecja. Wenecję weźmy. I wybuchły pierwsze bunty, wybuchły w Afryce, czyli oczywiście tam, gdzie akurat nie mieliśmy wojska. Gdzie mamy naszą drugą flotę? Druga flota jest tutaj. <clears throat> Potem trzeba będzie zreorganizować te wszystkie armie. Nie ma się tym co na razie przejmować. <clears throat> Na razie najważniejsze jest to, żeby te armie jakkolwiek walczyły z buntownikami. Bo tych buntowników nam wybucha dość sporo. Znaczy buntów wybucha dość sporo, buntownicy pojawiają się na mapie. Eee, możemy wysłać naszego misjonarza do Labourd. Będziemy mieli znowu sto procent Religious Unity. W, w tym przypadku nie wpłynie to jakoś znacząco na ryzyko buntu, bo, bo strata Religious Unity w tym momencie jest na znikomym poziomie. Najważniejsze jest to, że zdobywamy Papal Influence. Możemy już wysłać naszą armię do rozprawienia się z buntownikami. Może dajmy im lidera jakiegokolwiek. No i widzimy, że nasza armia jest w stanie z łatwością sobie poradzić. Pokonaliśmy pierwszy oddział buntowników. Tych oddziałów niedługo pojawi się oczywiście znacznie więcej. <clears throat> Tunis już zaanektowaliśmy, z tego co pamiętam, w czasie wojny z Francją. Znowu wybuchło Maroko. Maroko nie może sobie poradzić nawet z buntownikami, więc już nie jest w żaden sposób problemem. Dał nam dostęp do Szanghaju, więc zrobiła wszystko, czego bym chciał. Wybuchły bunty w Romanii i wybuchły bunty w Ameryce Południowej. Do Ameryki Południowej oczywiście wojsk nie będziemy wysyłać. Szczególnie, że nie mamy za bardzo takiej nawet możliwości w tym momencie, bo bardziej nam, bardziej nam są potrzebne te armie na Na kontynencie w, Afry- w Europie i w Afryce. Jeden oddział buntowników pokonaliśmy. Gdzie wybuchną kolejny? Tunis, Malta. Zeta, Zeta wybuchli. Tu pokonaliśmy. I całe szczęście. No, zdobyli prowincję w Brazylii. Zdobyli kory na tych prowincjach. French Brazil. I prawdopodobnie odzyskają. Prawdopodobnie odzyskają te prowincje. Jeśli w pięćdziesiąt dziewięć miesięcy nie wyślemy tam naszych armii. W sumie, w sumie moglibyśmy nawet to zrobić. To są małe oddziały. Może wybudujemy jakiś oddział specjalnych najemników do, w tym celu. Może nie wszystko w jednej prowincji. Yy, jakiś jeden mały oddział najemników wybudujemy do rozprawienia się z, bunt z buntami w Brazylii. Myślę, że tyle wystarczy. Zanim wszystko się zbierze, zdążymy jeszcze wybudować przynajmniej jeden oddział. Na Malcie wybuchli. sześć tysięcy żołnierzy. Może, może tam najpierw wyślijmy. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Mm, Austria. Wyślemy tutaj fabrykowanie Claima na Welschbern może. Savoy wypowiedziała wojnę na Francji, Reconquest, czyli odzyskanie swoich, te, swoich terytoriów. Labourd zostało przekonwertowane na jedyną prawdziwą wiarę. Możemy wysłać nasze wojska do tłumienia buntów w Tunisie. Zaokrętujmy naszą armię na flotę, na statki. I wyślijmy do Malty. Nie możemy wpłynąć, bo już jest e, przejęta. <clears throat> Zobaczmy, ile nam brakuje manpowera do, e, do pełnego stanu osobowego. Brakuje nam czterdzieści siedem tysięcy, czyli to cały, cały czas się to zmniejsza. No i dobrze. E, Co to zmienia? Zwiększona cena żelaza, zmniejszona cena miedzi. Może wybudujmy jeszcze kilka oddziałów, żeby je wysłać za morze.
Najemnicy nic nas nie kosztują w sile ludzkiej, całe szczęście. Tylko trochę dukatów. Prowansja. Co zdobyła Prowansja w swojej wojnie? Piemont dostał się Szwajcarii. Szwajcaria staje się naprawdę dość mocnym graczem. Może nie powerhouse'em, ale mocnym. Anjou do Prowansji, Rethel do Austrii i uwolnienie Burgundii. Czyli Francja dość mocno oberwała. Mm. Prosi nas o military access. Pozwolimy. Czemu nie? Nie będziemy się pastwić nad leżącym krajem. W tym <laughs> momencie Francja jest... Francji może pokonać chyba absolutnie każdy kraj, jaki wypowie im wojnę. Portugalia ustawiła Wielką Brytanię jako rywala. To bardzo dobrze, bo sojusz między nimi był w pewnym momencie nawet dość groźny dla nas. Może nie groźny, może groźny to złe słowo, ale dość ym, uciążliwy. W tym momencie już nie ma takiego zagrożenia. Nasze wojska powinny sobie poradzić z buntownikami w Afryce. Mam nadzieję. Zmarł nasz generał. Za chwilę powinniśmy przejąć Maltę. No, zdobyliśmy Konstantinę. Wyślijmy może najpierw, żeby oblegli Tunis i Sousę. Dopiero potem najwyżej wyślemy do Kefu. Okupujemy Maltę, odkryliśmy agenta, który próbuje fabrykować claimy, to akurat nas mało obchodzi. Maroko znowu stara się być zwesternizowane, znowu pewnie wybuchnie od buntowników. Wyślemy naszą armię najemników do Kadizu i za chwilę stamtąd wyruszymy do Afryki. Zobaczmy. Co możemy? Możemy oczywiście dwie kolejne prowincje zacząć korować. Korowanie jest bardzo ważne, bo dopiero jak skorujemy, stracimy ryzyko, stracimy tak duże ryzyko buntów. Mamy dwadzieścia trzy procent. Portugalia dołączyła do Ligi Katolickiej, czyli jest po naszej stronie. Liga Katolicka staje się coraz mocniejsza w takim razie. Mamy jeden stabilności, myślę, że można sobie pozwolić na wzięcie merkantylizmu w tym momencie. Jak tam wygląda Liga Katolicka? Liga Katolicka wygląda wciąż dość mocno, chociaż Francja należy do tej ligi, co nie jest zbyt dobre. Szwajcaria, Szwajcaria się wzmocniła. <clears throat> Może być ciężko. Tak samo może być ciężko w tej bitwie. No, mam nadzieję, szczerze mówiąc, że wojny katolickie w Europie nie wybuchną. Chociaż nawet jeśli wybuchną, to nas prawdopodobnie miną te wszystkie zawirowania. Wyślijmy nasze wojska do Brazylii.
Mamy osiemnaście tysięcy ludzi. Myślę, że powinno wystarczyć. Pokonujemy, z tego co widzę, dość łatwo tych buntowników w Afryce, więc możemy odbijać ich forty. To jest flota handlowa. Tu może wyślemy ją do patrolowania handlu w Genui, żeby nie stała na, na brzeżu i się nie, nie marnowała. Mm, już tylko trzydzieści pięć tysięcy. Wenecja już nie jest dla nas odpowiednim rywalem, więc możemy sobie ustawić nowego rywala. Tym nowym rywalem może weźmiemy Prowansję. Albo Portugalię. Portugalię ustawimy. Bo Portugalii też chcemy <laughs> niedługo wypowiedzieć wojnę. dziesięć prestiżu dla mnie jest yy, mniej ważne od, od yy, stabilności. Savoy, Tos-, Toskania, Wenecja. No to już jest trochę ciekawsza wojna, z tego co widzę, Francja już sobie jakkolwiek w tej wojnie radzi. Możemy zwiększyć Improve Relations. Jak to wyglądamy w technologii w tym momencie? Jesteśmy do przodu, więc myślę, że możemy sobie na to pozwolić. Mm, Diplomatic Reputation. A to zwiększyło nam Diplomatic Reputation, to czyli dość ważne w sumie. E, możemy wspierać e, niepodległość Portugii z Meksyku. Nie, nie chcemy tego robić, bo za niedługo, niedługo jest możliwe, że my przyjmiemy od nich ziemię dzięki wojnie z Portugalią, a tak to będzie niemożliwe. Otomani ustawili e, Czechy jako swojego rywala. Czyli przynajmniej będziemy mieli jakiegoś pewnego sojusznika do wojny z Otomanami, które również niedługo będą wybuchały. W tym momencie to właśnie Otomani są dla nas największym przeciwnikiem, bo Francja już jest. Francja została zniszczona. Zauważmy taki ciekawy fakt, że Francję było o wiele ciężej pokonać niż jakikolwiek inny kraj. Nie ma chyba kraju, z którym tak ciężko się walczy jak z Francją. Ale z kolei, jak już się raz pokonało Francję, to ta Francja jest już niczym. To, to tak szczerze mówiąc, yy, no jest płodem. Już większość krajów powinna być w stanie ich pokonać po jednej takiej wojnie. Otomanów pokonaliśmy już w tej grze kilka razy, a oni wciąż się jakoś trzymają, zdobywają nowe ziemie. Z tego co widzę, Pretender Rebels zdobywają kolejne prowincje. Chyba pokonali armię Wielkiej Brytanii. No, z tego co widzimy, te armie Pretender Rebels są dość duże, to jest czterdzieści siedem, siedemdziesiąt osiem tysięcy wojska, czyli naprawdę dużo. Jak wygląda w tej chwili armia Wielkiej Brytanii? Czy Wielka Brytania ma jeszcze jakąś armię? Ma czterdzieści osiem tysięcy wojska, czyli jakoś się trzyma. Chociaż wątpię, żeby była w stanie to odbić, czyli prawdopodobnie wybuch rewolucji, wybuch Olivera Cromwella się nie uda.
Możemy wziąć kolejnego kora, oczywiście weźmiemy sobie Narbonne. Z tego co widzę, niedługo skończy się korowanie części prowincji, czyli będziemy mogli w spokoju, yy, w spokoju. Yy, będziemy mogli dość łatwo, yy, znaczy, co ja chciałem powiedzieć? Yy, skończy się tak duże ryzyko buntu, będzie o wiele mniej. Yy, kora na Langwedocji zdoby-, zdobyliśmy. Możemy zdobyć dziesięć punktów, nie będziemy brać taryf na tym, na, w tej fazie gry. Te taryfy są tak dość niskie. To jest zero sześćdziesiąt, jeden dwadzieścia pięć. Zwiększenie o pięć procent dałby nam połowę z tego. Mało. Ważniejsze są dla mnie punkty. Zdobyliśmy tax modifier, mamy plus dwadzieścia pięć. Portugalia już nie jest dla nas odpowiednim rywalem. Znowu dostaliśmy punkty za wyeklipsowanie jakiegoś rywala. Myślę, że możemy sobie ustawić Prowansję, która zapewne niedługo również, y, wyjdzie z, nas, z naszej... Nie będzie już dla nas odpowiednim rywalem, w ten sposób to nazwijmy. Tworzymy kory. Gdzie mamy jeszcze duże ryzyko buntu? No jest jeszcze kilka prowincji, gdzie te bunty mogą wybuchnąć. Już podbiliśmy y, część terenów tej Brazylii, czyli trochę wolniej będą, będziemy, będą się ładowały ich żądania, bo jeszcze trzydzieści osiem miesięcy. Francja musiała oddać War Repsy, ale z tego co widzę, Savoy nic nie zdobyło. W sumie to chyba nawet i dobrze. Chyba w, w ogóle wojna wybuchła o Piemont, a Piemont został zabrany przez Szwajcarię. I z tego to wszystko wynikało. Portugalia weszła w sojusz z Francją. No to jest ciekawe, bo z tego powodu prawdopodobnie niedługo będzie się szykowała kolejna wojna. Bo chcemy wypowiedzieć wojnę Francji, chcemy wypowiedzieć wojnę Portugalii, znaczy się. Przede wszystkim o kolonię, a Francja będzie w tym momencie pośrednim celem. Zdobyliśmy kory w jakiejś prowincji, nawet nie wiem w jakich konkretnie. Francja już nie jest dla nas odpowiednim rywalem. Mamy nową nację kolonialną, hiszpańska Brazylia. No, zdobyła ona wszystkie kory, które my tam mieliśmy. dwadzieścia pięć procent local autonomy czy dwadzieścia procent unrestu. Będą rewolty iberyjskie. dwadzieścia unrestu. Myślę, że będziemy w stanie pokonać tych buntowników, a dwadzieścia procent autonomii w tylu prowincjach mogłoby się źle skończyć dla naszej gospodarki. Pomożemy naszej kolonii ze startem. Myślę, żeby nawet nie wysłać im yy, jakiegoś daru pieniężnego. Mamy plus dwadzieścia siedem. Myślę, że damy im na początek jakiegoś gifta.
pięćset dukatów, tak na dobry początek, żeby wiedzieli, że warto być naszą kolonią. Zobaczmy, czy, czy nas stać na jakiegoś lepszego doradcę. Tutaj mamy plus trzy, tu weźmy sobie doradcę od Trade Efficiency i morale od armii. Będziemy mieli większy przyrost punktów, a wciąż będziemy na, mieli dochód. Najwyżej jak, jak skończą się pieniądze, jak będą nam, jak zacznie nam brakować pieniędzy, będziemy wiedzieli, skąd je brać. Zwolnimy doradców, zatrudnimy sobie takich o niższym poziomie. Jaka to jest? Czy to jest w ogóle jeszcze Brazylia? Jaka to jest nacja? Trade Company... Colonial Regions. Tak, to jest jeszcze Brazylia, czyli jak skorujemy te prowincje, one powinny pójść do naszej Brazylii. Wybuchają kolejne bunty. Nie mamy tam żadnych niestety armii w tym momencie. Gdzie jest nasza flota? Nasza flota jest tutaj. Może weźmy stąd z Bizertę. Bizertę weźmiemy armię. Jak wygląda sytuacja w Brazylii? W Brazylii zdobyliśmy jedną prowincję. Niedługo do nas sami przyjdą buntownicy, żeby odbić prowincję, którą im zajęliśmy. Oczywiście im się to nie uda. Podzielmy naszą armię na pół. A flotę w sumie możemy wysłać już z powrotem do Europy, bo tych najemników po prostu rozwiążemy. Nie będziemy płacić na ich utrzymanie. Mimo wszystko ci najemnicy są dość drodzy w utrzymaniu. sto trzydzieści siedem y, potrzebują do skorowania Awignonu i to będzie ostatnia prowincja francuska, którą będziemy musieli skorować. Nasze armie sobie już poradziły tutaj z buntownikami francuskimi. Y, Tu możemy przesłać armię do Sycylii. Sycylii, tak. Sycylii. Zdobyliśmy Corona Labourd, Hiszpania okupuje Rio de Janeiro i możemy w tym momencie sobie pozwolić na rozwiązanie tej armii. Czemu to nie jest jeszcze? A w przyszłym miesiącu pewnie stanie się prowincją hiszpańskiej Brazylii. Tak. No i właśnie tak się stało. Hiszpańska Brazylia e, pojawiła się na mapie. Nie jest może jakoś szczególnie silna, no ale jest. Nie można, nie można, tego, nie można zaprzeczyć. Portugalia tutaj zdobyła kilka prowincji. Część z nich to muszą być chyba kolonie. Tak, to są dwie kolonie. Bo inaczej to by się stało już państwo kolonialne przy takiej liczbie prowincji. Jaką w tej chwili ma wartość w Warscore? sto dziewięć, czyli prawdopodobnie być może, jak to się stanie kolonią, to będziemy mogli yy, już zaanektować Portugalię. Wasalizować lub zaanektować.
No nic, zobaczymy. Prześlimy trochę więcej tego wojska. Gdzie jest nasza druga flota? Mamy jednego wolnego yy, merchanta. Szczerze mówiąc nie spostrzegam, bo chyba go w czasie wojny jeszcze dostaliśmy. Yy, gdzie możemy go wysłać? Tutaj otrzymujemy z laburów, mamy szesnaście procent, no czyli niezbyt wiele. Hmm. sześćdziesiąt osiem procent, coś by się do tego handlu mogło przydać. osiemdziesiąt siedem procent i przesyłamy. Tutaj mamy trzydzieści procent, dwa i pięć. Skąd można by przesłać? Można by przesłać stąd, mamy czterdzieści dwa procent. Tak, myślę, że to dobry pomysł. Transfer Trade Power. Będziemy zyskiwać jeszcze więcej z handlu. W tym momencie nasz dochód z handlu wynosi sześćdziesiąt dziewięć dukatów, czyli dość sporo. <clears throat> Naszą armię wysyłamy dalej do Sycylii. Problem jest taki, że ta armia jest o wiele większa niż jej stan osobowy, dlatego bardzo ciężko jest ją przesłać. Jak to wygląda, dwadzieścia jeden tysięcy, skończył się nasz trus z Toskanią. Moglibyśmy im wypowiedzieć w takim razie wojnę, ale nie jest to nam na razie do niczego konieczne. Wybuchają oczywiście kolejne bunty, mamy dyplomatów wolnych, wyślemy ich do Austrii. Wyfabrykowali claimy na jakiejś prowincji do Wenecji. No może właśnie do tej Toskanii. W tym, w tym kierunku teraz pójdziemy. Szwajcaria, z tego co widzę, jest trawiona przez bunty Pretender. No i dobrze, bo stawała się dość mocna. A oczywiście każde, każde, każde mocne państwo pojawiające się na mapie jest nam trochę nie w smak. Mm. Wysyłamy resztę naszych armii. Myślę, że to już powinien być ostatni transport. No i tak, tak właśnie jest. Zaraz możemy się już w miarę spokojnie wbijać w Messynę. Nie powinien być to problem. No i widzimy, że nasze armie dość łatwo pokonują armię buntowników. Będziemy musieli teraz przejąć tylko fort. Możemy wziąć nową technologię militarną. Na razie tego nie zrobimy oczywiście, bo jesteśmy sporo ahead of time, a by to kosztowało dość dużo punktów. Mamy flotę podzieloną na pół, czyli tak jak chcieliśmy. Wyślemy jedną, wyślemy jedną do patrolowania bardziej e, Morza Śródziemnego, drugą do patrolowania naszych granic zachodnich, na wypadek jakiejś nagłej wojny z Wielką Brytanią lub kimś w tym stylu. Możemy budować ulepszenia w prowincjach. Nie stać na razie nas na manufaktury. Trzy inflacji albo jeden stabilności. Myślę, że jeden stabilności trochę bardziej się, że tak to nazwę, opłaca. Kosztuje mniej punktów.
Chyba. Przy inflacji to jest dość sporo. Mamy w tej chwili inflację na poziomie cztery przecinek dwadzieścia pięć i przy, a niski przychód zero przecinek zero dwa rocznie. Burgundia. Jak wygląda w tym momencie Burgundia? Czy w ogóle Burgundia nie zgodziłaby się na zwasalizowanie? Wybuchają bunty w Bern. To są te wszystkie e, rewolty, które wynikają z tamtego eventu. <clears throat> Burgundia ma z nami przyjazne w miarę stosunki. Czy by się zgodzili? Mamy zbyt niski economic base, ale jak zwiększy się nasz diplomatic reputation, to będą, będą chętni. Jak wygląda w tej chwili, czy, czy nam się zwiększy? Nam powinien się zwiększyć, bo jesteśmy tuż po aneksji Tunisu. Ile to będzie trwało? Jeszcze trzy lata. Myślę, że możemy wysłać już dyplomatę do poprawiania stosunków. To nam da sto dwadzieścia dwa maksymalnie. Będziemy mieli sto dwadzieścia dwa. Myślę, że będziemy w stanie zwasalizować Burgundię. A jak zwasalizujemy Burgundię, to oczywiście będziemy mieli ją niedługo zaanektowaną, zintegrowaną z naszym państwem i będziemy się w tak ładn-, takim ładnym paskiem wcinali we Francję. Pokonaliśmy buntowników. Tę armię można by już nawet podzielić na pół, albo nawet na trzy części, nie pamiętam, z ilu się składała. Do uzupełnienia potrzebujemy dziewiętnastu tysięcy ludzi, czyli dość sporo. Nie widzę nic, co moglibyśmy w tym momencie zrobić. Maroko zdobywa tam nowego władcę. Odkrywamy jakieś nowe prowincje. Niedługo powinniśmy wypowiedzieć wojnę w Wielkiej Brytanii o ich mm, kolonie. Jak wygląda ich Liberty Desire? czterdzieści siedem procent, czyli niedługo mogą nawet przekroczyć. Yy, daje to w Praha. Yy. Aha, czyli nie wybuchła wojna o, nie wybuchła wojna o mm, religię, czyli w tym momencie religia katolicka stała się jedyną obowiązującą, nie wybuchły wojny religijne, z tym religia katolicka stała się jedyną obowiązującą religią w Świętym Cesarstwie Rzymskim. Tylko elektorzy chrześcijańscy mogą dojść do głosu, cesarz również musi być chrześcijański. My z tego powodu, że należeli do Ligi Katolickiej, która wygrała, z tego powodu, że nie zostaje jej wypowiedziana wojna, dostajemy zwiększone, tutaj są wszystkie bonusy. Imperial Authority akurat nas nie szczególnie obchodzi, ale e, Legitimacy zwiększone, Landrock, tolerancja prawdziwej wiary i e, misjonarze. W międzyczasie wybuchły oczywiście bunty w Hiszpanii, ale myślę, że e, walczeniem z tymi buntami zajmiemy się w następnym odcinku. Ja się na ten moment z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.